Siema się, to znów ja, czyli brzydki, zły i szczery, ten co lubi wpierdalać frytki i hamburgery, oliwki do mozzarelli. Na wszystkich kielich czysta prawda, na fundamenty bloków, które wzniósł do góry. Pełen luzik bez świadka, wiesz, nie budzę się na budzik, bo do miasta rano napierają tłumy. Ja mam naboje do budy, przebojem napoje, te chmury na stole, na dole bibuły, bo blanty mnie nie trują jak nigdy mnie. Tu mi skróć to jaramy. Ziomkę ciągle o tym samym. Siema ziom, to znów ja, czyli czwórka mnie dzieciak, moim marzeniem to spalić więcej niż G i Lesa. Potrzebny lekarz, raczej hajs na kirograf, to wiesz pięć złotych za każdym razem, że zajesz autograf. Autografy torba to jest pomysł, weź się dołuj. I znowu podpisywać kurwa płyty ze stadionu. Boże pomóż mamie sumienie pieprzy. Jak ma na siłę sobie świat, nawet domu lepszy jestem tym, co chce spać, a nie wyżyć za szczęściem. Dla ciebie czas, dla mnie haj, kreśli co piękne, dlatego nic mi się nie chce, że się bania z powietrzem, takiego świata ja nie chcę, więc go sobie ulepszę. Jesteście za legalizacją? Siema się, to znów ja, płyty o jej koszty, choć nie mam kontaktów, jak Marek Borowski, wypluwam do taktu głoski, z beztroski ludu witaj, w świecie łobuzów, ponabijanych osób prosto z miasta, gdzie na mordę puszczają do klubu czysta rabia, poczuł sobie rap, czystą energię jak ja, jak cały świat, plus sto siedem. Jakbym miał przepis ziemi cały czas, to bym umarł, a tak po raz ósmy już kręcę tego skóra. Chcesz wiedzieć, co jest u nas w roku dwa tysiące siódmym? A pierdolisz na glebę! Wszyscy ręce w górze! Unieście wszyscy ręce w powietrze! Unieście wszyscy ręce w powietrze! Na raz, na dwa, na trzy, na cztery, wyrzućcie ręce w górę zamiast stać jak kamery. Na pięć, na sześć, zróbcie taki hałas, by go usłyszeli w niebie! Na raz, na dwa, na trzy, na cztery, wyrzućcie ręce w górę zamiast stać jak kamery. Na pięć, na pięć, na sześć i na siedem, zróbcie taki hałas, by go usłyszeli w niebie! Ej, nie wiesz co, mamy L G jak Red Bull, to nie Radio Z, tu tylko raz projekt do świata kradzieży jak seksu. Nie